Siema wszystkim, z tej strony sasumiakavixa. Dzisiejszy vlog to jest kontynuacja poprzedniego, czyli część druga. Chciałam Was poinformować, że moje wysiłki dają jakieś skutki, bo już schudłam 3 kilo, nie wiem jakim cudem. Od środy robię brzuszki, mam takie zakwasy i tą wodę chleję cały czas i jestem co chwilę w łazience, bo tak mi ciśnie pompa. Ale no dobra, no niby się oczyszcza organizm, <laughs> jak to się mówi. Nagrywam w miejscu, w kuchni, bo żeby było jaśniej. Oczywiście hej, teraz powiedzą, o gruba kurwo w kuchni, żebyś mogła szybko wpierdalać, ale nie, no po prostu to jest lepsze światło, bo jest za oknem jest bardzo ładna pogoda. Wczoraj kosiłam, kurde, trawę i tak się zmęczyłam, taki był gorąc, 40 stopni, to masakra, nie radzę nikomu tego powtarzać. No i oczywiście mam nadzieję, że trzymacie za mnie kciuki i że nadal jesteście ze mną i niech ci hejci spierdalają, bo jak im się nie podoba mój vlog, to po co go oglądają, ktoś im każe. Ja im wcale nie kazałam nic takiego robić, ani oglądać. Nie wpierdalam chipsów i nie popijam ich wodą. Jeżeli ja mam jakiś cel, to ja go osiągnę i schudnę i zobaczycie, głupie chuje, że da radę. Więc żegnam się z wami, sasumiakavixa i życzcie mi powodzenia.